Siemanko drodzy, w trzynastym odcinku L S dwa tysiące piętnaście na modach e, zmieniliś, zmieniłem mapkę na trzy gospodarki. Będzie lepiej, dla mnie prościej i tak dalej. To tak, przeczytam wam tutaj wszystkie. Zapraszam do zagrania na pierwszej mapie serii Saczynowo. E, a tutaj e, coś tam, coś tam, kupowanie pola miejskiej, e, mapa ma na celu polskich wsi, coś tam, coś tam, e, bla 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 i tak dalej, start. Tak, teraz się brzydkie farmy, trawa na tym, dobre, takie większe, ocie sunę. Oczywiście, że nie, ja wpierw pobiegam. Tak, ta mapa będzie miała pierwsze miejsce jak na razie. <clears throat> Tamte się nie liczy. Jeszcze dwie. Co to tam siano skoszone jest? Um, gdzie się tego tako... <gasps> U, już skoszone. Ale super. Tutaj chyba drugie miejsce, ja tutaj chyba będę sobie balował. Że tak powiem. Tak, ja chyba tutaj będę. Kurde, jaki garaże. Tak, ja chyba tutaj będę. Taka mała, fajna. Drzwi wszystkie otwierane, o Boże. Sup. Tylko niech ja zaproszę. Jeszcze na kombajn, o Boże. Ale tutaj drabina była. <clears throat> Dobra, ta mapa jest super. E, gospodarka znaczy. Co to jest? Kukurydza? Wow. Idziemy. O, ja na tamtej będę. Nie ma bani. Tam jakiś ciągnik stoi. Tutaj po nawozie.
Zetor jakiś siedem siedem. Szkoda, że do niego wejść nie można. Ale super mapka. O Boże. Dobra, wszystkie odcinki, chyba że coś lepszego znajdę. Najlepsza mapka. Zmieniam zdanie o tamtych mapkach. Ta jest najlepsza. Nie, zostanę przy tamtej. Tutaj się drzwi nie ten. Zostawię sobie Ursusa. Sklep. Tutaj to wszystko sprzedaję. Mnie to nie obchodzi, ja kupuję polskie maszyny. Tylko sobie Ursusa zostawiam. Bo tutaj ta mapa... Nie wiem, a przejdę się tutaj jeszcze. O, tutaj kurnik jest. Mm, nie. Ja zostanę przy tamtej gospodarce. Chociaż... <clears throat> Tak, zostanę przy tamtej gospodarce. Kupię teraz te wszystkie maszyny. <clears throat> Ciapek sześćdziesiąt, Zetor. Chociaż nie, tutaj będę miał, no. Y, to tak, sześćdziesiąt. Na mody nie czekajcie, bo wpierw muszę się ogarnąć, jak yy, wrzucić to, bo ja zrobiłem sam taki ten, ten i na internet jeszcze nie wrzucałem. Ale mam zamiar, więc kupiłem ciapka, kupiłem. Kupię sobie tego Zetorka. I z ciągników to wszystko. Tur. I do balotów tylko weźmiemy. Jak na razie. Kombajn. Będziemy dzisiaj robić drugą... Nie, to w następnym odcinku będziemy robić drugą gospodarkę i dopiero potem będziemy grać. Tum, tu, du, dum, dum, bym, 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 barararem, bym.
Wózek musi być. Przyczepki. Weźmiemy zwykłą. Serio muszę już usunąć? Aż takie to jest do kitu? Oskl... Nie wiem, że on jest aż tam. No. A nie, dobra, spoko, light. A tutaj Ursusem przyjadę. Boże. Co?
To robisz.
Nagrywam. Chcesz posiedzieć?
Co?
Chcesz posiedzieć?
Nie idę po praniu, bo to, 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 to.
A no, no, no.
Wiesz,
Tak, oczywiście na tej serii... O kurde. Yy, będzie multiplayer. Mam zamiar <clears throat> zrobić wszystko, żeby tutaj było multiplayer. Choćbym nie wiem, czy ta mapka jest na multi. Mam zamiar połączyć jakoś z twórcą mapy. <clears throat> Czekaj, sześćdziesiątkę postawię tutaj. Gdzie stał New Holland? O Boże. Nie. Znowu. Ty ładnie tak cofnąć. G G. Nie, czekaj, ogarnę się. Jeszcze gdzie tutaj bizona będę mógł wpakować. To też się boję, że tutaj bizonem nie wjadę. Bizona tutaj będzie trzeba chyba postawić. O tak, o tak, dzięki Bogu, że o tym pomyśleliście. O Boże. Pszenica to jest chyba ję... Yy, jęczmień, no jęczmień, kukurydza, rzepak. O Boże. Dzięki Bogu. W końcu jeden twórca mapy pomyślał o takich zastosowaniach. Kury! Serio? To tutaj można do kur wjechać? Jaki troll!
Do kur można ciągnikiem wjechać. E, nie, my będziemy zaczynać od siewów. Od bronowania, potem siewy. W, już podjadę tam tym postalem. Co? Ursusem pod ten. No Boże. Porobię już dziurki. Co? Yy, to tak, pojedziemy po tę resztę maszyn. Tutaj owce chyba są. Bo krowy to ja tam mam. Yy, a gdzie są ciągniki? Przepra... Prze... Sorry, nie tutaj pojechałem. Yy, ja tylko ten odcinek tak nierealny będzie, bo chcę tylko te maszyny sobie pozwolić. A seria będzie najbardziej realniejsza. Ha ha ha, troll, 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 face, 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 troll. Dobra, postawię go tutaj na razie. E, tak, w planach miałem go wyremontować, ale to później. Na razie trochę tym porobimy, a potem go wyremontujemy. Orbitrol założymy. Tur będzie jak będzie. E, tak bizonem pojedziemy. Ale piękny ten bizon, naprawdę. Nie wyobrażam sobie tej gospodarki bez niego. Już podjeżdżamy ciapykiem. Oczywiście rozrzutnik, te wszystkie T T to ja teraz kupuję, nie będę. Oczywiście beczkę to będzie miał ktoś inny. A ktoś inny nie będzie miał na przykład rozrzutnika. Ja będę miał ten, co zawsze miałem. Będę trzy te gospodarki robił, tak. Żeby każdy, kto by chciał ze mną zagrać, miał już takie... Albo nie, po prostu ktoś będzie chciał zagrać, powie, kupi sobie sam maszyny, po prostu po, pomogę mu je pozwozić i...
Okej, to co? Yy, ja tutaj... Um, sorry, tam na YouTube mi się trochę te odcinki pomyliły w napisach i nie wstawiłem niektórych odcinków po prostu. Niechcący. Dobra, niech stoi jak jest, ciapka odstawimy. Tu jakiś wejście na górę jest. Nie, oni tutaj o wszystkim pomyśleli. No nawet to można otwierać. Nie, to jest najlepsza mapka, jaką miałem. To czekajcie, jak to się robi. <clears throat> Tutaj prasę. Nie wyjadę, bo tutaj prasę wstawię. Powiem, że moje mody są super. Ja jakbym miał na przykład grać na zagranicznych modach, no bo dobra, Zetor to jest zagraniczny ciągnik, ale nie wyobrażam sobie grać na tych wszystkich Fendach, Klasach, Dojcach. Ja lubię polskie maszyny, nie jak niektórzy, że oni chcą szybko to zrobić, to zrobić. Ja wolę na spokojnie sobie wszystko ładnie, pięknie zrobić, a nie tak na chybił trafił. I ja nie jestem taki na przykład jak inni youtuberzy, że oni chcą to, bo to szybciej zrobią. Bo nie, ciapko tutaj do Zetora postawię. No, jutro idę się zapytać, jak złożyć papiery do gimnazjum. Bo szczerze mówiąc, no nie wiem.
Chyba na styk z drzwiami te widły są. No. Dawaj ciapkę tutaj. Trochę ten ciapek by był idealny, gdyby jeszcze te cięgło z tej deski nie wystawało. Jeszcze tylko bizonem i kupujemy resztę maszyn. Oczywiście na mojej gospodarce będą dwie osoby, a na tych resztych po jednej. Bizon na styk wchodzi. To jest jakieś abracadabra. Okej. To te drzwi zamknę. Chociaż nie, bo będziemy zaraz siać, to... Nie, siać jeszcze trochę nam będzie, bo trzeba wpierw zbronować. Yy, tak, kupujemy resztę maszyn. Yy, to tak, tutaj kombajn przyczepy. Kupię jedną tą, jedną tą większą Ursusa. Hmm, dalej pług czwórkę weźmiemy, nie będziemy się cackać z trójkami. Kultywator ciapkowy czy sześćdziesiątkowy? To jest pytanie. Talerzówkę. Nie, to tylko zetor taki wyciągnie, to wezmę ten do ciapka. Dalej siewnik weźmiemy ten drogi, ale okej. Okay. Rozsiewacz ten. Opryskiwacz ten. Rozrzutnik zobaczymy. Ten mi się lepszy wydaje. Aha, spoko, wiedziałem, że tak będzie. Okej.
Podczepię sobie, ojcz. Ojcz. A karamba. Ej, co się dzieje? Takich problemów to jeszcze nie miałem. Co tam? Dobra, teraz przyczepy do tyłu będę woził. O kurczę, przecież tutaj jest ten. Dobra, na tym tym będą stały. Rozsiewacz postawię. Tutaj kiszonka jest chyba, nie? No. Yy, Okej, spoko. Niech będzie po wszystkiemu, co? Okej. Okno nie jest skształcone. Kupię kury trochę. To jest dziesięć. Kogut wyszedł za płot. Co za kogut? Na rosół będzie. Dobra, ciśniemy po to resztę. Tam, szczerze wam powiem, że ta mapa wygląda jak... E, e, coś tam było, nazwa mapy to było nazwa mapy V jeden. To, to, to ten wjazd wygląda jak właśnie z tamtej mapy. Tak myślę, co to nazwą mapę włączyłem, czy co?
Dobra, ciśniemy. Będziemy sześćdziesiątką siać potem. I sześćdziesiątką. Za to ciapek da radę takie e, małe brony piątki, nie?
Mm.
Czy niezbyt?
No piątki to trochę dużo.
No to sześćdziesiątka będzie miała dzisiaj robotę. To wpierw tą przyczepę z-, wezmę. A idź. Znowu w coś zahaczyłem. Tutaj postawię siewnik. Niech pod dachem stoi. Nie potrafię tego moda usunąć. V. Ale dobra, tam przeżyję. Będę tylko trzy, zbo- cztery zboża siał. No, trawa to nie zboże, ale kosi się, nie? To bardziej taki bardziej live. Myślałem, że to Biedronka. Agro. O, właśnie ten kredyt, od razu mam kasę. Ten kredyt będzie można wziąć. Tylko osiem tysięcy z miliona coś. A, sorry, z tysiąca. To ja wydałem tysiąc, prawie dwieście tysięcy na te, te same maszyny. Ursus i tak pod ten duży podmłotek będzie szedł. Tylko kupię resztę maszyn i podmłotek pójdzie. I siew będzie. No, przyda się go pod młotek, bo nawozy trzeba kupić, a za osiem kafli to zboża też nie kupię, nie? Znaczy nasion. Realna gra, nie powiem. Też pod ten, pod dach. Chcę dzisiaj zwieść te wszystkie maszyny, bo następny odcinek to mówię bronowanie i ten kul i siew.
To co, to już ostatnia maszyna do zwozu. A, sorry, nie kupiłem jeszcze wszystkich. No tak. A teraz te wszystkie zgrabiarki to od razu kupuję, nie będę potem, że niby od kogoś pożyczam czy coś. Taką kupię. Tam postawię talerzówkę. A pług też gdzieś tam z tyłu. O, myślałem, że to nowe zboża. Ale super teksturki są. Powiem, że sporo mapa. Ładne łąki. Spoko, spoko. Dobra, kupujemy te pozostałe maszyny. I rozsiewacz. Tak, teraz tutaj. Stąd na razie. To jest do mleka? Myślałem, że to do mleka. Boże, jak mało kasy. O Boże. Dobra, kończę na dziś odcinek z przewozów maszyn. No to co? Ja się muszę pożegnać. Na razie, cześć.